W Hamburgu, w północnych Niemczech, działa innowacyjny system ciepłowniczy. Gorąca woda zasilająca system jest w dużej mierze uzyskiwana z ciepła odpadowego, bez emisji CO2.
This project here is still unique because we use waste heat from a source where never, at no time, fossil fuels has been involved.
Dzielnica Hafen City, niegdyś część portowa miasta, jest obecnie przedmiotem dużego projektu przebudowy miasta. Od 2018 roku wszystkie budynki w Hafen City East są podłączone do sieci ciepłowniczej zasilanej odpadową energią cieplną. Zaledwie kilka kilometrów od Hafen City ponad 400 tysięcy ton czystej miedzi produkuje się corocznie w hucie Aurubis.
In the copper concentrates you get from the mining, you have a lot of sulfur inside, and this sulfur reacts with oxygen, and this is an exothermal reaction producing heat actually. So totally CO2 free, no gas burned, it's just there. Right now we can collect it and we can heat up water with that.
Woda do miasta jest dostarczana siecią rurociągów o długości 3,7 km. Najpierw jednak przechodzi przez kluczowy element projektu, czyli stację energetyczną dostawcy Enercity Contracting. Tutaj woda jest pompowana i magazynowana w celu zrównoważenia wahań w popycie i podaży ciepła.
If no heat is available from our partner, we have a backup system here which can provide the heat for our customers on the basis of a boiler which can use natural gas.
Enercity Contracting zainwestowała w elektrownię 8 milionów euro, z czego 2,9 miliona euro pochodzi ze środków Europejskiej Polityki Spójności. Całkowity budżet projektu dostarczania ciepła do Hafen City East wyniósł ponad 40 milionów euro. Obok stacji energetycznej znajduje się fabryka apteczek, która wykorzystuje ciepło sieciowe do ogrzewania swojego obiektu o powierzchni 12 tysięcy metrów kwadratowych. Jej dyrektor uważa, że wymiana dwóch kotłów olejowych była dobrym pomysłem.
This was a large step for us to make the connection of the low carbon heating of Enercity Contracting. We could reduce our CO2 printing of 170 tons per year.
Projekt rozszerzył się dzięki kolejnemu dostawcy energii i nowym inwestycjom. Zaopatruje w ciepło nawet 28 tysięcy gospodarstw domowych w kilku dzielnicach Hamburga. Pozwala zaoszczędzić do 120 tysięcy ton CO2 rocznie.